Cześć wszystkim. Dzisiaj trzecia część Snail Boba. Dwie części świetnie Wam się oglądało. To mamy trzecią. Okej, sama się wysyła. Dobra, tutaj też. I historyjka. Jest dziadek w muzeum. Jest tam teleport. On sobie klika przyciski, dziadek mówi nie. Ale on jednak sobie kliknął przycisk i wciąga wszystko do środka. Jego też wciągnęło. Trzecia część już zaczyna się właśnie. I już widać, że będziemy zbierać gwiazdki. Intro już sobie oglądaliśmy, więc zacznijmy grę. Znowu podzielę grę na połowę. Tak jest najlepiej. Czyli robimy dzisiaj do poziomu... Znaczy połowę, tak? A ile mam poziomów? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 25, czyli 13 w jednym, 12 w drugim. A 13 zrobimy sobie w kolejnym odcinku. 75 gwiazdek oczywiście zbierzemy. I w sumie nie musiałem liczyć, skoro tu były gwiazdki. Mogę sobie po prostu podzielić to na 3 i już miałbym liczbę. No dobra. Jedziemy. Steleportowało go do Egiptu. Użyj narzędzia, aby przeprowadzić go przez każdy poziom jego podróży. Dobra. Teraz tutaj. Ok. Oczywiście pozbierałem gwiazdki. Jeszcze jedna gwiazdka, no. Ok. Mamy 3 gwiazdki. Ja będę zbierał wszystkie oczywiście. Jak gwiazdki nie zbiorę, to nie zaliczam poziomu, to możecie wiedzieć. Więc zacznijmy od zbierania gwiazdek. Tu jest jedna. Tu jest druga. A trzecia będzie tu. Ok, na Boba, aby ponownie prowadzić go w ruch. Dobra. <clears throat> Tutaj na tym kółku to wiadomo, o co chodzi, po prostu go odwróci. Muzyczka spoko i o wiele fajniejsza niż W pierwszych dwóch częściach. No tutaj już było bardziej rozwinięte to wszystko. Jak to będzie, jak ja go podniosę? <laughs> Tak to będzie. Odblokowano nowe zdjęcie. Jak tam? A, bo tutaj za gwiazdki się odblokowuje. Okej. Będziemy sobie odblokowywać. Jeden poziom przejdziemy i już będziemy mieli drugą gwiazdkę. O! Tutaj trzeba by było ją złapać. Tutaj jest druga. O, witam cię. I tu jest trzecia. I teraz tu. Ciach. To były łatwe poziomy. Teraz myślę, że może sobie podpatrywać, jakie to są zdjęcia. No to sobie będziemy zaglądać, jakie to zdjęcia się odblokowują. Czyli teraz kolejny poziom i kolejne zdjęcie. Nie. Tak? 12, no dobra. No, co poziom się odblokowuje? Dobra, następny poziom. O, teraz tylko co ja mam tu klik? Dobra. Tu mam kliknąć ten. Dobra. Ok. Najpierw te gwiazdki. Ok. I tu jest druga, trzecia. Na początku są łatwe te gwiazdki. Ok. I teraz go przepycham. Nowe zdjęcie. Takie. Tu jest Spider-Man. Tu jest pirat. Kapitan Hack. Może. <laughs> Tutaj jest jakiś tam... A, piosenkarz. Śpiewa, tak? Bo to chyba jest mikrofon. No, ile można to nazwać mikrofonem? Nie wiem. No tutaj roślinkę od... To jest może ten prezent dla dziadka z drugiej części. Jest gwiazdka. Tutaj będzie gwiazdka chyba. O, jest.
Gdzieś tu jeszcze będzie. A, dobra. Trzeba to przepchnąć, żeby go tu otworzyło. Nie, żeby... Czyli tu już będzie trochę ciężej. O, nie kliknę. Dobra. A tu jest. Dobra. Mamy 3. Ok. Rozwaliła się kula i teraz tutaj się otwiera i prosto do domku. Twoje kolejne zdjęcie to jest to. Gdzie on tu idzie? A, bo idzie sobie otworzyć, dobra. Zaraz klikniemy, najpierw tutaj ustawiam tego. Gwiazdka. A. No źle. Tu jest gwiazdka. O, te gwiazdki to można jeszcze raz szukać. Jak się przegra poziom, to gwiazdki można od nowa szukać. Szukać i mamy 3. Ok, wyłączone. I teraz trzeba go zamienić w kamień i można dwójkę odpalić, żeby szybciej to przejść. O, rzeźba. Snail Bob, jedynka. Gwiazdka raz. Znowu mam tego zamieniać w kamień? Nie. A, okej, bo tutaj mu chodziło o to, żeby się na siebie patrzyli i to otwiera drzwi. A trzecia gwiazdka była w chmurach. Dobra. Okej. Okej. I jedziemy. No dobra. Jakie to zdjęcie takie?
Znaczy nowe to jest to. Rzeźba, nie zdjęcie. Okej. Ile mamy jeszcze poziomów? 4. A tak ciekawe się, co on chce zrobić. Aha. Dobra, zobaczmy inne opcje. A, tak, to się zestrzelę sam. No to wiem, że myszka jest odpowiednia, a tu czołg, no to też we mnie celuje? Nie, na mnie spada. Okej. Teraz gwiazdki. Jeszcze jedna jest gdzieś w tym poziomie. Tu jest, dobra. Teraz tak, tutaj to się chyba spali, więc balon będzie potrzebny. A, nie. To trzecia była... Aha. Tu, tu. Tu jest, dobra. W sumie sprawdziłem tutaj też wszystkie opcje, bo niby wszystkie dobre, ale najlepsze jest to.
Mamy poziom 8. Ok. Teraz to się spali za chwilę. A. Ok, i teraz go nie spalić. A. Ok, tu tylko gwiazdka była. Nie. Chodziło o to, żeby nie by się przekręcił czy coś. No to są trochę trudniejsze poziomy, nie? Teraz się tutaj niech zgasi. Niech zgaśnie. Teraz o, tam była gwiazdka. I ostatnia gwiazdka jest... Dalej z poziomami to trochę dłużej szukam tych gwiazdek. Czy nie tylko ja? Dobra jest. I złaź do domu. 3 poziomy jeszcze, bo do 12 mieliśmy robić. Pierwszy odcinek, nie sprawdziłem. Okej, tam tylko było to. Nie sprawdziłem zdjęcia. Się za chwilę sprawdzi.
Aha, dobra, bo tutaj miał przejść i teraz... Okej, bo... No tak, bo to zamienia w kamień. I teraz ten kamień on może przepchnąć i otworzy. Czekaj. Nie to. Wiecie, że nie przechodzę, znaczy nie zaliczam poziomu, jeśli nie ma wszystkich gwiazdek. Jedna gwiazdka. Gdzie będzie trzecia gwiazdka? Tylko sobie zepchniesz. Nie zepchnie go. No, bo jedna gwiazdka jest gdzieś schowana. Trzeba ją dopatrzyć. Może gdzieś tu będzie. Nie.
Dobra, potem poszukamy tej gwiazdki, żeby nie tracić teraz czasu na szukanie gwiazdki, której i tak nie widzę. Wejdź do domu, bo ja i tak nie widzę tej gwiazdki. Jak galeria? To jest jego zdjęcie poprzednie. A, bo to go zamienia. To trochę trudniejszy poziom, bo nie wiem, o co chodzi. Okej. Przeszła. Aha. Nie, to go ma przemienić. Okej. Robimy już tak, jak wiemy, jak się to robi.
A jak tą gwiazdkę zdobyć? Okej. Trzeba znaleźć kawałki. Dobra. Jeszcze jeden. Okej. Mamy gwiazdki. Trzeba oczywiście jeszcze dzisiaj poszukać tej jednej gwiazdki w poziomie 10, więc przejdziemy ten poziom i to zrobimy. Okej. Dobra. Zaraz się to ogarnie. Też przy okazji szukam gwiazdek. Dobra, trzeba to wyłączyć. Leci gwiazdka. Dobra, czyli tutaj trzeba być szybkim i przy okazji patrzeć, czy gdzieś gwiazdki się nie gubi. Mamy gwiazdki. Okej, wyłączone i teraz do domu. Jest exit. Więc poleciał sobie na dywanie. I teraz trzeba jeszcze tą gwiazdkę znaleźć w poziomie 10. Mapa poziomów i poziom 10. Nie tu.
Te gwiazdki dwie wiem, gdzie są, ale czwartej nie wiem, gdzie jest. Trzecia. To ja na początku to poszukam, bo nie widzę i tak. Trochę mi to zajmie, ale znajdę tą gwiazdkę. Gwiazdkę. Teraz go zepchnie. O, jest, dobra.
Yee-hoo!
Mamy zaliczone połowę. Znaczy to nie... Znaczy prawie połowę, tak? Mamy zaliczone 12 poziomów i 13... I kolejne 13 poziomów zrobimy sobie w odcinku numer 2, który będzie. Dzięki za oglądanie, łapeczka w górę, komentarz, suba możecie zostawić i te rzeczy są mile widziane. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!